Halo, halo, dzień dobry, witamy w grze e, Gartic Phone. E, dzisiaj jest ze mną Filipek. Przywitaj się ładnie.
Aha.
Jest ze mną e, kolega.
Witam, witam.
I drugi kolega, który jest e, niemy, więc nie będzie go słychać. Gramy w Gartic Phone. Mam nadzieję, że coś się nagra tutaj. E, kto jeszcze nie oddał?
Paweł wyświetla.
Legia jest potężna.
C T M B.
Potęga Leonidasa.
<laughs> Ja pier...
No ja narysowałem adekwatnie do co dostałem.
Filip Kajzerka.
Co da? Filip Kajzerka. Hm.
Rozpierdziel.
Walim.
A ja dobrze to narysowałem.
To jak w Unie wygląda, gościu. Ale się domyśliłem i napisałem Wałbrzych.
Wałbrzych.
<laughs> Marchewkę narysował, ty.
Dupa.
Okej. Okay. Gościu chyba nie ogarnął.
Kał z dupy.
Dobra, gramy jeszcze raz. Rozpocznij. Szkoda, że więcej nas nie ma.
Numerek chcesz.
Dobra, to czekaj.
Ślimak na biegunach.
To zajebiście narysowałem.
<laughs> Co kur...
No.
Ślimak na magnesie.
Śmli.
Prawie, prawie. No bo nie chciało mi się tego rysować, gościu, tej ziemi jakiś potężny.
Co to jest?
Ksiądz modli się na siłowni.
Godzilla.
Paweł, co księdza rysuje jako tego dinozaura? Da, da, a co?
Paweł Dawid T.
A to aż tak? Potężnie?
<laughs> I patrz to.
B K Z C T M B.
Jakby.
Pianista w windzie.
To było potężne.
Lol.
<laughs> Nie wiedziałem, co to jest napisane w ogóle, kurczę.
Taka gra. A to jak gramy teraz jeszcze raz?
Trąba słonia.
No dobrze, ja bym tak narysował.
Trąba bomba.
Ja pier...
<laughs>
Paweł nie lubi się z Gaweł.
Ja pierdzielę.
Wiecie.
Paweł Tomonidas Morgan Freeman Tomon.
C R siedem.
Co?
Rozbrój, bo umrzesz.
No, ale dobrze, to co mi ja dałem, dobrze dosyć dałeś.
No.
Kaktus w mordzie.
<laughs>
Kononowicz.
Się kręci. <laughs> Ja myślałem, że to Kaisera dał tam.
Ej, a macie... A ma, ma ktoś jeszcze kogoś, żeby zaprosić?
No wyrzuciło mnie czemu, nie wiem.
To dawaj szybko.
Nie mogę wejść, nie mogę rzucić.
Złamana ręka.
Bez kogoś.
Złamanie zewnętrzne kości strzałkowej albo tej drugiej w ręce.
Co tu napisałem?
E, przeszło, przeszło.
R L dziewięć większy Benzema.
A doszło do tego ostatecznie, że R L dziewięć większy niż Benzema, czy nie?
Real Madryt to dno.
Lepszy?
Real Madryt to dno. <laughs>
No, no.
Ty zaproście mnie jeszcze raz, daj mi jeszcze linka, Filipek.
No Filip, Filip daj.
Na co?
Menele w lesie.
No do tej giery, bo mnie wywaliło, ja nie mogę wrócić. Ale daj mi na ten, na Messengera, dobra?
Bitwa w błocie w lesie.
Jak możesz.
Dobra.
A nie możesz ten, co ja ci, co mi wysłałeś?
Nie, bo ty nie działa. Chociaż, czekaj.
Loda.
Dałem.
Zobaczę.
A te...
Ładuje mi, czy nie wchodzi wiadomość?
Paweł robi loada.
Jest oczekiwania, no tutaj.
Jestem, o jestem, jestem u was, widzisz?
No, no, no.
Fajny gość się nazywam teraz.
Co? Aha, czyli tamtego już nie ma, nie?
Żul pod oknem.
O kurde.
Rzut kamykiem w okno.
No, szczerze nie wiem. Może bym uznał.
Oliver B.
No dobrze było.
Mezix.
A, ty, dobre, dobre, dobre.
Paweł T. Gdy gra w K T A pięć.
To właśnie nie. Jakbyś oglądał, to byś wiedział, o co chodzi. <laughs>
No widzisz, nie oglądam. Nie jestem na bieżąco.
Kelner obsługuje kelnerkę.
Ja pierdzielę.
<laughs> Chcę to.
Chętnie wezmę.
<laughs>
Co?
Paweł mówi, że baran to cymbał.
No powiedziałeś tak, to jest prawda.
No.
Wszystkim to sobie to powiedziałeś.
Paweł Baran.
Co?
<laughs>
<laughs> Przez tyle czasu tyle wymyślił? Czekaj, a yy, na przykład
Ale to było takie, ja miałem takie ciężkie niektóre.
Wódka bezalkoholowa.
Piwo bezalkoholowe smutek.
blisko. A, nawet. Uznaję to.
Trzylo.
Kto to jest Filek? Filip.
Filipek, no.
Różowa szkoła.
No przecież widać, że jest napisane trzecielo. Ja nie wiem, czemu ty się nie domyślasz.
Ej, ale jest! Przeszło! Przeszło! Przeszło, dobrze.
Uncharted.
No właśnie, ja to dostałem, ty.
Uncharted potężny film był.
Oglądałem, no.
Spiderman.
<laughs> No i źle dałeś.
My byliśmy w kinie z Kaiserem, wiesz? I z Tymianem.
No i źle dałeś. Ja też byłem wczoraj z mamą.
No. W sensie my byliśmy z Kaiserem kiedyś. Ale ostatecznie ja dobrze dałem.
Chris J i Dorcas to rodzina Jagody.
No bo Tom Holland to też Spider-Man. Ze Spider-Manem bardziej, bardziej się kojarzy Tom Holland.
Co to jest?
Kristo Jagoda.
Ty, ale dobrze dał.
A to, to No bo to przechodzi, to przechodzi, no to przechodzi.
Dobrze dał.
Wiesz czemu?
No.
Ale Chris, że ten, że ten. To jest inside joke.
Ja...
Ostatnia.
Lekcja pokory.
Co? <laughs>
Religia.
Jaki? Ale dobrze dał nawet. Ale nie przeszło.
Pieska mysz.
Nie zdążyłem narysować psa przez ciebie.
Ham, świnia.
<laughs> Ja chciałem, naj... chciałem narysować psa i napisać, że Kosiniak Kamysz, coś takiego.
Patrzcie no, in English.
Za mało czasu.
Przyjaciele.
Chciałem napisać przyjaciele, ale nie zdążyłem.
S.
Siu.
Serio?
Cristiano Ronaldo.
Ciu.
A.
Uparta krowa.
<laughs> Oj, to chyba nie poszło uparta krowa. <laughs>
Żubr.
I patrz to.
Malo czasu.
Mało czasu.
<laughs>
I teraz...
Vin Diesel versus Tomoń.
Nie.
C T M B walczy na Prime M M A.
Kurde. Rękawica bokserska.
Frajer C T M B, bo malo czasu daje.
Czas.
Co to jest?
Ja kończę po tej.
Tak?
Nastolatek wymiotuje na diabelskim młynie.
Wiedziałem, że to, to miałeś, bo dost...
Stolik Prime M M A.
Wielka rzeka S.
Nie zrozumiałem tego kompletnie twojego przekazu.
San.
Co? Co?
Co to jest?
Nie wiem, nie wiem.
Co?
Co, czemu napisałem jakieś N S?
Pan Piotr Toku.
M R Piotr to karateka.
S.
Że to złamane dechy takie były, wiesz o co chodzi?
Paweł zna się z Slennym Golemem.
Co to jest?
<laughs>
Człowiek B.
Człowiek B.
Co to jest?
Druga klasa. Że człowiek drugiej klasy Pawłowi pewnie chodziło o coś takiego, ty.
Tak. Ej, a... Dobra, rozpocznij.
Klepsydra w lodówce.
No.
Klepsydra.
Blisko.
Fake info dostałem ewidentnie, co nie?
Robak w głowie.
<laughs> Nie. <laughs> Zrozumiałem, że to jest taka łysina.
Jan Kleokadia.
<laughs> Zrozumiałem, że ona ten, że to chodziło o Lankle Arkadię.
Haja.
Haja. Teraz zrobiłem to sam, patrz. <laughs>
Tomon Karatek.
Kopniak daje.
Anonymous.
A żeś wpadł na to?
Aha, skakujemy to jest.
W City.
Co?
A nie zdążyłem napisać nawet. Ale zdążyłem, że...
Ale on dobrze dał, bo on no, poniekąd dobrze dał, bo nikt nie wie, gdzie, gdzie są Anonymous, co nie?
I co teraz? Gramy jeszcze?
No ja już kończę. Nie.
To co teraz?
No, chyba wypadałoby się pożegnać.
Aha, no to dziękujemy y, wszystkim i do zobaczenia. Pożegnajcie się ładnie.
Nie.
<laughs> No.
Żegnam. Halo, halo.
No, no, no.
Co, skończyłeś już nagrać?
A co mam kończyć?
No.
A, to, to siema widzowie.